Jeśli grasz w turowe R P G, które mają złożony system walki, to z pewnością znasz ten problem. Walka lubi się przeciągać, bo jest mnóstwo rzeczy do dodawania, odejmowania, te informacje często są rozrzucone w kilku miejscach. I wiele rzeczy zależy od tego, jak biegle ty i twoi gracze poruszacie się po podręcznikach. Ale jest kilka aspektów, nad którymi ty jako mistrz gry masz pełną kontrolę i dzisiaj jeden z nich. Jestem pewien, że sporo z was zna tę sztuczkę i całkiem często jej używa. Chodzi mianowicie o karteczki na ekran mistrza gry. Już tłumaczę i objaśniam. Przede wszystkim na takiej karteczce zapisuję sobie najważniejsze informacje. Dzięki temu ja podczas walki cały czas mam dostęp do tych ważnych informacji, a gracze ich nie widzą, bo po drugiej stronie jest tylko nadrukowany mały obrazek danego potworka, żeby gracze wiedzieli, kiedy on się rusza. Więc dzięki temu łatwiej jest skończyć z sytuacją, w której gracz zaczyna dopiero zastanawiać się, jaki czar wybrać, kiedy jego ruch trwa już dziesięć minut. Na karteczce mam zapisany od razu bonus do inicjatywy, bo kiedy rzucimy na inicjatywę, po prostu łatwo go sobie dodam i szybko na tej karteczce zapiszę. Natomiast pytanie do ciebie na dzisiaj brzmi, jakie ty znasz sposoby na usprawnienie walki w turowych er pe gach?